Profesjonalna chemiczna czyszczenie mebli tapicerowanych i wykładzin hotelowych w Krakowie. Prowadzisz hotel w sercu Krakowa i chcesz, aby twoi goście czuli się komfortowo? Czystość i świeżość wnętrz to klucz do zadowolenia twoich klientów. Oferujemy kompleksowe usługi chemicznego czyszczenia mebli tapicerowanych oraz wykładzin w hotelach, które podniosą standard twojego obiektu. Nasza firma specjalizuje się w głębokim czyszczeniu metodami bezpiecznymi dla zdrowia i środowiska. Dlaczego warto wybrać nasze usługi? Dzięki nowoczesnym technologiom oraz wieloletniemu doświadczeniu skutecznie usuwamy plamy, zabrudzenia i nieprzyjemne zapachy, przywracając meblom i dywanom ich pierwotny wygląd. Pracujemy szybko i dyskretnie, dostosowując się do potrzeb hotelu, by nie zakłócać komfortu gości. Dbamy o każdy detal i gwarantujemy, że Twoje meble i wykładziny będą czyste, pachnące oraz wolne od alergenów. Wybierz profesjonalną obsługę chemicznego czyszczenia w Krakowie i zapewnij swoim gościom najwyższy standard czystości i higieny.